Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Podesłaliście mi fajny temat na Facebooku. Czemu ona, on mnie nie chce? I z serca myślę, że zrobimy sobie taki odczyt z trzech grup. Dobrze. Pierwszej grupie dałam taką klamereczkę do prania. Druga ma grupa kwiat. O, to chyba orchidea. I kochani, trzecia grupa Mikołajek gumka. O. Zastanówcie się, która grupa Was przyciąga. Wybierzcie sobie jedną. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, kochani, to zatrzymajcie sobie film, a ja będę powoli wybierać karty. Jeszcze raz chciałam <laughs> Wam bardzo podziękować za lajki, komentarze. Fajnie, fajnie, że podoba Wam się kanał, że chcecie tego typu filmiki. Oczywiście subskrybujcie sobie kanał, będziecie natychmiast otrzymywać informacje o nowym filmiku. I jeszcze jedno, kochani, pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne dla wszystkich i nie musi rezonować. Jeżeli któraś grupa, którą wybrałaś, z Tobą nie rezonuje, być może wybierz inną, może wybierz dwie. Dobrze, kochani? To ja będę odkładać i czemu on, ona mnie nie chce? Proponuję po trzy karty z Tarota. Pierwsza grupa, kochani, Dark Manson Tarot. I poproszę trzy karty. Dlaczego, czemu on, ona mnie nie chce? Grupa druga, kwiatuszek, tarot wróżkowy. Dlaczego? Czemu on, ona mnie nie chce? Grupa druga, kwiatuszek. Proszę bardzo. I grupa trzecia. Wizard Tarot. Wy już znacie moje karty. Już nieraz widzieliście filmiki, nie? No. Jak macie jakiś pomysł na film, to piszcie do mnie na Facebook. Na karty na miłość. Taka sama nazwa. Piszcie, dajcie propozycje. No.
Zrobimy fajne czytanko. Hop, hop, hop. I kochani, czemu on, ona mnie nie chce? Grupa trzecia od Gumki z Mikołajem. Niedługo święta, nie? <laughs> Ale to nam zleci, zobaczycie. Ale to nam zleci. Serduszka. Ja nie będę czekać dłużej. Odsunę dwie te grupy na bok, dobrze? Karty przesuńcie się troszeczkę. O. Muszę sobie tu zrobić porządeczek troszeczkę, nie? O. I przechodzę do tych osób, które wybrały grupę numer 1 i klamerkę żółtą. A w międzyczasie zostawcie lajka. <laughs> Komentarz. Grupo kochana pierwsza. Czemu on, ona mnie nie chce? Król Pentakli. 10 buław. Oj, kapłanka. Kochani, czemu nie chcę? Osoba ta jest albo na jakimś stanowisku, jest mężem, ma trudną obecnie sytuację, jest mu ciężko pogodzić życie domowe z żoną, na przykład z partnerką i z wami. Podejrzewam, że ma żonę. W karcie kapłanki bardziej bym widziała już związek zalegalizowany, ale wiecie, że w dzisiejszych czasach, kochani, nie potrzeba mieć papierka, dokumentu, żeby z kimś być i on już chyba, wiecie, nie ma siły dłużej tego ciągnąć, ukrywać, jest mu z tym bardzo ciężko. Myślę, że jest na jakimś ważnym stanowisku, gdyż król, wiecie, no, siedzi na tronie i rządzi. I ja tutaj tak widzę, że nie umie, jakby go to przerosło, wiecie? Oczywiście, jeżeli z wami to nie rezonuje, to być może ta osoba nie jest na stanowisku, być może ta osoba jest zwykłym, szarym pracownikiem, tak? A ma jakąś odpowiedzialność w pracy, albo jest zmęczony, bo się z wami zbyt często spotyka, <laughs> może, nie wiem. <laughs> W każdym bądź razie ogromna trudność. Sprawia mu to trudność w domu, być może gdy patrzy kobiecie swojej, czy tam mężczyźnie swojemu w oczy, to ma wrażenie, że ta druga osoba już wie, że się domyśla, że ktoś w ich życiu jest. Bo wiecie, kapłanka ma intuicję i myślę, że ta osoba wyczuwa i żeby było dobrze, to on was nie chce, bo nie chce ranić swojej osoby, którą ma przy boku. Wiecie co, ja tutaj jeszcze wylosowałam różne karty. Nie wiem, czy je warto wszystkie dopytać. Ale dopytajmy, zobaczymy, czy rezonują, tak? No kochani, tu są spotkania, których być nie powinno, a miały miejsce. I myślę, że łącząc z tą kartą, kochani, kobieta wie. Osoba, która jest przy nim, po prostu wie, że niestety, ale spotykał się z wami. No i patrzcie, muszę wam pokazać bliżej. To są karty tradycyjne, takie obrazkowe i mówi karta o tym, że mężczyzna ten jest na wysokim stanowisku. I tak jak wam powiedziałam, że ten pan może mieć jakąś taką ważną pracę, może być na stanowisku dosyć takim poważnym, wysokim. Tutaj jakby te karty, słuchajcie, potwierdziły to. Patrzcie, oficjalna osoba. Następne karty rezonują, idą łeb w łeb. On ma jakieś stanowisko, widocznie nie może sobie pozwolić na teraz, na kontakt z wami i teraz dlatego się tak zadziało, dlatego was teraz nie chce. Co aniołki chcą odpowiedzieć? Czemu ona ciebie nie chce? Chyba spotkaliście się w niewłaściwym czasie, kochani. W niewłaściwym momencie stanęliście na jego drodze albo on na waszej drodze i wszystko by było być może idealnie, ale nie teraz, nie wtedy. A ja mam na pocieszenie dla was moje karty jednorożców od Diany Cooper. Tak się zastanawiałam, kochani, jakie wam dać karty. I miałam jedne, drugie i tak sobie pomyślałam, że ja chcę te. O, zachęta, kochani. Dziś zadzwoń do przyjaciela. Słoneczka, jeżeli was ta sytuacja przytłacza, tak? Jeżeli naprawdę uważacie, że daliście z siebie dużo i jest wam teraz ciężko i cały czas myślicie, czemu nie chcę, to musicie się wygadać komuś. Zadzwońcie do kolegi, koleżanki, do kogokolwiek, komu ufacie. Macie zadzwonić i się wygadać.
No, ja wiem, grupo pierwsza, ja wiem, że to boli. Dziękuję Wam bardzo. Będę powoli przechodzić do grupy numer 2, która wybrała sobie kwiatuszek. A Was odłożę tu. No to kochani, najpierw tarot, a potem będziemy dokładać karty. Rycerz mieczy, rydwan, 7 denarów. Czemu on, ona mnie nie chce? Bo osoba ta, kochani, w rycerzu mieczy nie jest stałą osobą w uczuciach. To jest osoba, która chce wpadać na chwilę i zaraz wracać. Jechać tam, gdzie ma ostoję, gdzie ma spokój. Widocznie dla części z Was to jest ich dom rodzinny, tam gdzie jest jego rodzina, tam gdzie jest kotek, piesek, dzieci, żona, tam gdzie ma spokój. Dla części z Was wraca tam, gdzie powiedzmy mieszka sam i tam sobie sam spędza czas, jest dobrze, a do Was tylko wpada na chwilę, ewentualnie jedzie gdzieś z Wami na chwilę. Nie jest dojrzały do uczuć, nie dojrzał jeszcze absolutnie. Kochani, owszem, bardzo Wam zawrócił w głowie, bardzo, bardzo się Wam spodobał. Był chyba inny niż mężczyźni do tej pory na Waszej drodze, ale on miał wybór jechać do Was i jechać jeszcze gdzieś. Dla jednych to jest jego dom rodzinny, dla drugich po prostu lubiał bywać, wpadać na chwilę, a nie siedzieć cały czas z Wami i planować jakąś przyszłość. On nie chce, bo on lubi właśnie takie życie. Trochę tu, trochę tu, robię co chcę. No. Dopowiemy sobie kartami. Miałam wątpliwości przy grupie pierwszej, czy dokładać, wiecie? Ale sobie tak pomyślałam.
No i patrzcie, wydaje mi się, że ktoś mógłby być zazdrosny o obecną sytuację, że on tam jeździ. Być może ma jakąś partnerkę czy partnera i ten ktoś powiedział, że widział, słyszał, bo to też mógł być ktoś zupełnie obcy, kto was zauważył i uprzejmie donoszę, tak? Dom rodzinny, jedność, szczęśliwy związek. Kochani, tak jak powiedziałam, dla części z was on wraca do swojego domu jednorodzinnego, bo tam czeka żona z kolacją, czy też czeka mąż z kolacją i jemu to odpowiada tylko wyjść na chwilę, ale zaraz wrócić tam. No przykro mi bardzo, no nie chcę, bo wraca do domu rodzinnego. Jeżeli ta osoba nie ma domu rodzinnego, to ja rozumiem, że wraca na przykład do domu swoich rodziców czy gdzieś i nie ma zamiaru sobie w tej chwili układać z wami życia, bo taki styl życia odpowiada tej osobie. No, jest jakaś kobieta. Jest jakaś kobieta ważna, jeżeli mówimy o mężczyźnie. Czemu on nie chce ciebie? Bo jest inna kobieta też. Widocznie czeka na niego. Dla części z was to będzie żona, a dla części z was tą kobietą będzie matka. A może jeszcze ktoś. Co aniołki chcą powiedzieć? No oni sobie to przemyśleli, kochani. Oni sobie to przemyśleli i doszli do wniosku, że na razie nie. Bo widocznie może wam to nie odpowiadało, chcieliście stabilizacji, nie chcieliście takiej huśtawki emocjonalnej, chcieliście już, kochani, czegoś na stałe, a tego nie ma. A może tym się zdenerwował, że ktoś powiedział, że powiem twojej żonie, powiem twoim przełożonym, powiem komuś i może dlatego sobie to przemyślał i stwierdził, że nie. To ja wam dam coś na pocieszenie. Dam wam przekaz od kart jednorożców Diany Cooper. Patrzcie, uczciwość. Uczciwość w końcu zostanie wynagrodzona. Może chciał wreszcie być uczciwym człowiekiem, lojalnym. A może to wy, kochani, powinniście zapytać siebie, czy według siebie wy jesteście uczciwi. No ładne to przesłanie macie. Grupo druga. Dziękuję bardzo. To przechodzę powoli do grupy numer 3, która wybrała gumkę do gumowania z Mikołajem.
Zaczniemy od tarota, dobrze? 8 buław, 6 mieczy, równowaga. Umiarkowanie, równowaga. Kochani, ja myślę, że tak. Czemu ona ciebie nie chce? Tutaj strasznie dużo, dużo się działo u niego, bardzo szybko. Przede wszystkim są dwa różne scenariusze, kochani. Albo osoba się musiała przeprowadzić, wyprowadzić, mieszka daleko, ma taką pracę, że pracuje za granicą, pracuje dalej od domu i jest mu ciężko, mogło być tylko między wami, powiedzmy, forma pisemna, czyli SMS-y, maile, messengery na Facebooku. Myślę, że to mu sprawiało kłopot i on już by chciał teraz, wiecie, takiej stateczności, czyli mieszkam na przykład, ty mieszkasz w Polsce, a on mieszka w Niemczech, tak? Więc on by wolał mieć kogoś przy sobie tam w Niemczech, niż na odległość z tobą tylko rozmawiać, a nie widzieć się twarzą w twarz. Myślę, że dla niego, jeżeli jeździł do ciebie tyle kilometrów, to strasznie go to męczyło i zastanawiał się też nad tym. Po drugie, kolejny scenariusz, kochani, ja tutaj też widzę, że dla części z Was ta osoba ma stabilizację w domu i tam ma to, do czego wraca i nie chce już mieć takiej, już się zastanowiła, co chce, czego nie chce i już nie chce być tą, powiedzmy, nieuczciwą, nielojalną osobą. Chciała Was poświęcić, z Was zrezygnować, żeby mieć spokój u siebie w domu. I to się mogło zadziać bardzo, bardzo szybko przy tej karcie. Sobie dopowiemy. No tak. Oni mieli wrażenie, że muszą się ciągle oglądać za siebie. Oni mieli wrażenie, że wszystko, co robią, piszą, muszą kasować, bo może ktoś znaleźć, bo może ktoś, może to wypłynąć i nie dawało im to spokoju. Tak jakby czuli oczy na sobie, wiecie. Sytuacje wymykają się spod kontroli, słuchajcie. Karty klasyczne. Tak, on już chciał, wiecie, tej stabilizacji, tego chciał. A już mu się to zaczęło wymykać spod kontroli i, kochani, nie bardzo im to odpowiadało.
No i słuchajcie, dla niektórych jest to związek, ślub. Jeżeli mówię to dla pewnej grupy osób. Jest grupa osób, która niestety, ale utrzymywała kontakt z osobą, która jest w związku małżeńskim. Dlatego on musiał z Was zrezygnować, bo już mu się sytuacja wymykała spod kontroli, bał się, że ktoś może się dowiedzieć, może obserwować, zauważyć i chce po prostu w domu mieć spokój. Dlatego z Was zrezygnował. A dla części z Was ta osoba ma kogoś i chce z tym kimś tworzyć związek małżeński. Bardzo mi przykro, kochani. Ja doskonale wiem, co Wy teraz czujecie. Ewentualnie mogło być tak, że osoba ta poznała kogoś, z kim widzi swoją przyszłość i myśli o małżeństwie. Patrzcie, romans. To był tylko romans. Jeżeli ten ktoś zostawił was, bo kogoś poznał i myśli, że to będzie osoba na stałe, że on się z nią ożeni, to wydaje mi się, że z wami i z nimi tak samo będzie tylko i wyłącznie romans. I może niechcący zranić kolejną osobę. Dla Was na pocieszenie, kochani, kolejne karty jednorożców. Życzenia. Z rozwagą wypowiadaj swoje życzenia, gdyż one się spełniają. Kochani, grupo trzecia, zostawiam Was z tym pięknym przesłaniem. Wszystkiego dobrego, aniołki. Dziękuję, że jesteście tutaj ze mną na kanale. Dziękuję za wszystkie lajki i komentarze. Pozdrawiam Was, całuję, pa pa.